Dziś was nie powoduję, ale 15 minut powiem. Pierwsze, długie, pierwsze czytanie jest przerażające. Malachiasza przyjdzie. O syn człowieka, na którego czekacie, poprzedzi go anioł. Ale kto to przeżyje, kiedy on przyjdzie? Ale my idziemy z Matką Morzu. Piąte objawienie, 2 luty. W roku, w pół do drugiej nocy, matka Marianna, skończywszy modlitwy, rozmyślała temat pokory i posłuszeństwa Maryi. i zabierała się ku wyjściu z tej nagle ogarnął ją głębi i strachu, na raz, po czym ujrzała, przyglądając się jej z uprzejmością i surowością, i słowa Matkę Bożą pomyślności. Dobrego sukcesu. Rzadko to się w orędziach. żeby Matka Boża była tak grubiańska. I to nie mówi kreaturo twardym i w sercu i powolnym działaniu. Bo się nie spieszy z figurą. Dlatego tu rozum mnie, że są dzieła tak czas i szybki, że wiele dzieł robimy niespodziewanie i błysko. od Matki Bożej kreaturo twardym sercu i powolnym działaniom. Przez budowę mojej statuły obdarzam swoimi względami nie tylko Ciebie i swój klasztor, ale i także innych ludzi. Na przestrzeni wieków klasztor jest fortecą i przyniesie zbawienie wielu duszom. Wydobywając z Pani grzechu te, które tam się znajdują Bóg bowiem Błogosławiony jest dusza Gdybyś wiedziała Ile nawrócę Będzie dzięki Jemu. Czy chcesz być odpowiedzialna Za utratę tych dusz? Patrzymy na dzisiejszą real... rzeczywistość kuito i tego sanktuarium W kuito nikt po nim nic nie wie Gdyby nie przypadek gdzie nasz jeden z rycerzy natrafił, to byśmy żadnej figurki nie kupili, bo w żadnym sklepie poza klasztorem nie ma figurek. Siostry, gdy usłyszały, że chcemy kupić 100, więc poszła na godzinę szukając i doliczyła się, że ma 9 figurek i 8, Myśmy to wszystko wykupili i to już mi duży po 6 czy coś, no i nie ma. Rana jest posesja demon patrzeł, łup, czyż chorągwie na ziemię, pisk, wrzask, myślę demon. A tu się pobili swoi. Pobili się. Tak, gdzie wszędzie jest dwóch gospodarzy, okazuje się, że kuj to mocno interesuje się masoneria. Elegancka, ubrana obsługa, rano się pojawia, opaski czarne na rękach, no i gonią bardziej kiepsko ubrani, z takimi koszulkami yy, narzuconymi jak na mecze piłkarskie, tylko z obrazami. też jest obsługa kościoła, u sił zakonnych, a tamto bractwo masoneria. Nie ma żadnego księdza? Przynajmniej mówicie, że przedstawiciele bractwa piusa X tam są przy ołtarzu, lefebryści. no Logicznie myślisz, no, jakim prawem? Sił nikt w kościołach nie puści, a tu są. To się wszystko, mój duży, perfekcyjnie składa. Później dowiadujemy od sióstr, że one są całkowicie na Bóg bo one są klauzulowe, mają do nic wpływu. Po rannej procesji znikli, nie było już w sopaskach, została tylko służba wśród zakonnych. Elegant panowie Czechie, już zaraz, myślałem sobie, kawalerie maltańscy lub jak się nazywa ten, ten, ten. kolumbowy, no Widać widać twarz, że tu to 105 wyćwiczeni, arogancy przy ołtarzu. Dzieci tak, gdyby, jak gdybyś byli na wystąpieniu. Dziś odkrywamy wszystko, co tu się dzieje. Z drugiej strony, gdyby nie było tych piuszowców, który zwiadał. Gdzie od rana siedzą, wychodziliby po piątej, jeszcze gdzie w kolejce stoją. Zwiedzili dwóch spowiadają bezczelnie. Byliśmy świadkami różnych łodzi trydenckich i tych ty, ty, takich człowieczych, super odlewne trony. One były przywilejne wczoraj, bo były folii, ozłocone, perfekcyjnie przygotowane na nasza na, na, na święto. Przychodzi jedna msza, klaskanie, okrzyki, gadanie, druga, na której byliśmy trydencka, wyciszenie, rozśpiewanie. Bóg z Matką Bożą mają przedziwne plany dla tego miejsca. Kapłani, którzy mówią, wierni, to byli z Filipin, z Ameryki, z Francji, przez z, z bratstwa Piusa X. Na procesji dziżano znowu tysiące ludzi, to dużo. Zaskoczyła mnie policja, orkiestra policyjna. Nikt nie pilnuje dróg, ża nikt, nikt, żadnej policji przechodzą i I czemu tyle huku? Dziś rozumiem. Tyle, tyle co wybiło wczoraj i dzisiaj, przecież to jest niebo na nasze polskie warunki, to jest kilkanaście tysięcy złotych, przecież to są naboje nie za pięćdziesiąt złotych, te rakiety mają swoją wartość. W czasie procesji żadnej obsługi. Ktoś tam na Gra na akordeonie, głosik słaby. Ta bitwa o ten klasztor, w prawach. Uderzyło mnie to, co powiedzie dzisiaj. W żadnym kramie nigdzie nie ma figurki. Matki Bożej. Dobrego sukcesu. W tylu miejscach byliśmy. To było kilkaset kramów, gdzie zawsze kupiłeś. Matkę Boża z zdaje gorębę, tu nie ma. Rano oczy wiadomość. Masyneria kontroluje te uroczystości. Panowie elegancko ubrani, chodzący koło kołtarza na super luzacko, w białych rękawiczkach, podobnie jak my, wyćwiczeni, opaski. Tyle razy planowano to miejsce zburzyć i przejąć. Bitwa dalej trwa, ale Matka do dotrzymuje do, do, do słowa, klasztor jest fortecą i przyniesie zbawienie wielu duszom. Zaskoczyło mnie świadectwo, siostry czekały dziś na Polaków. I później nas zaproszono na żgonie żebyśmy przyszli, bo mogli się modlić w pół do czwartej bo Nigdzie poszliśmy na tę przeświętą. Obawy, o których wspominam, są następujące. A jeszcze, wtedy Marianna odpowiada jej, Twoje zarzuty są sprawiedliwe i spokojnie przyjmę przed Bogiem, ale pozwól. Że przedstawię Ci swoje obawy i proszę o łaskę, której jako matka nie może domówić. Obawy, o których wspominam, są następujące. Mówi Marianna. Ludzie w tym kraju mają skłonność do ubóstwiania. Wszystko, są oni, mają taką skłonność do. i całowania. Ta sprawa może być dla nich okazją do posunięcia się do bałwuchwalczych praktyk. Łaska, o którą proszę, do spraw, by moje imię nie było ujawnione, abyś ty sama jako suweren królowa, którą jesteś, mogła być uwielbiana. Poza tym, proszę byś mogła się zmierzyć jeszcze raz, gdyż okazuje się, a byś pozwolił się zmierzyć raz, gdyż okazuje się, niemożliwe by otworzyć cię w rzeźbie dokładnie taką, jaką jesteś, nawet jeśli w tym dziele uczestniczą, uczestniczą duchy angeliczne Królowa nie odpowiada. Córko najmilsza, Twoja pokora jest miła mojemu sercu. Jak tylko będzie to możliwe, udaj do biskupa i przekaż mu ode mnie to, co Ci powiedział ostatnim razem. Powiedz mu, że będzie żył dwa lata i dwa miesiące. Mówię nagle I to on ma konsekwentować tę figurę. Nie zrób jest prośbą. Wykonanie tej statuły mojej statuy czas ucieka, pozostało mu jeszcze dwa lata życia. Po o miesiące, miesiące, ona nie zrobiła nic. A on właśnie został wybrany na poświęcenie jej krzyżem świętym i umieszczenia w jej miejscu, które ci określiwa. Ta figura jest tylko wystawiana na te dni uroczystości. Jutro już wraca do pomieszczenia ksieni. Tego, tego oryginału nigdy nie będzie widział. Wydaje się, żeby tam można było po wyjść, żeby dotknąć wiórki, ma z jest tutaj, tutaj, tutaj jak czy wszędzie. Blokują, nigdy nie wpuszczają, żeby ludzie tam nie chodzili. Bo tam jest po to zrobione to miejsce, żeby jak jest w Hiszpanii oddawać cześć na celu, wyjść po środka, ucałować, coś powiedzieć. To powiedz mu, że w ostatnich godzinach jego życia my, Ty i ja, będziemy przy nim, by mu towarzyszyć w ostatniej drodze. jeśli zapytacie, w jaki sposób Ty będziesz, mogłeś tam znaleźć odpowiedź, że dla Boga i dla Jego odnaleźć matki, nie ma rzeczy niemożliwych, gdyż są ponad wszelkim stworzeniem. Jak szedłem na przesłuchania do Kuri w 2009 roku, Pan powiedział, powiedział o pytanie, powiedział mi, jakim prawem to czynisz? Dostałem odpowiedź. Prawem, jaki ci nadał Kościół, mocą święce kapłańskie dzieci. Wszyscy sekundzie usłyszymy. Nie zapytali się mnie, rozumiecie? Jakim prawem to czynisz? Prawem, mocą święceń, jakimi nadał Kościół święty katolicki. Staje się, że tą drugą prośbę Marianny Anny wysłuchała bo nikt o niej nie wiedział. Jeśli Bóg pozwoli, to może jutro zobaczymy. Jej ciało się psuje. Jest zachowane, zasknięte. Rozumiecie? Twoja prośba, abyś posłała anonimowa, podoba mi się i zrobię to tak, jak chcesz. Dopiero pod koniec XIX wieku opublikowano jej oręcia. masoneria boi się tej prawdy więc perfekcyjnie pilnuje to. bo tam jest masę prawdy o niej bo nam mnie wyśmiewano że dziwień ma dziewięć wieków istnienia a tu jest jasno półtora wieku wcześniej przed wyjściem oficjalnym jest odpaniowa powiedz biskupowi że jest moją wolą i wolno mojego Najświętszego Syna, aby Twoje imię m, za, za wszelką ocenę nie było ujawnione. Tak na zewnątrz, jak i wewnątrz Kościoła. Na dzień dzisiejszy nikomu nie jest potrzebne wiedzieć, jak do tego doszło i w jaki sposób została wykonana statua. Wszystko będzie dopiero znane w XX wieku. Tu w z słyszeliśmy, że i ten. Z tej przyświętej, radosnej, powiedzmy, rewolucji soborowej i, i ten drugi Amerykanin mówili, wszyscy odnosi się do Majanny, jako do żertwy za Kościół w XX wieku i za nas. W międzyczasie Kościół będzie atakowany przez hordy masyjne, a Ekwador, ten biedny kraj, umierać będzie z powodu upadku obyczajów, niepohamowanej rozpusty, Bezbożnej pracy, prasy i świec W tych czasach powszechnego stworzenia derowacją dominować będzie nieczystość, boguchwalstwo i światogactwo. A ci, którzy powinni ten stan głośno napiętować, będą milczeć. Wiedzą o tym moja córka, kiedy w XX wieku Twoje imię nie znane, wielu nie Mówiąc, że taka pobożność nie podoba się Bogu. Tak, byliśmy w tej dolinie na 3700 na miejscu objawień. Jaka to była miejscowość? Kłęka. A tam jechaliśmy już. Kahas. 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 Dziś pani daje dar. Nasze rycerki spotykają siostrę zakonną 50-50 wyryw na zdań. Że my byli w Kahas, a ona nam ja tam też byłam jako dziewczyna. Widziałam cud słońca, wszystko to prawda. Dziś spotkaliśmy świadka naocznego, dzieci. A jakie jest piękne świadectwo, gdzie nasze zeszki spotkały dwie bliźniaczki siostry zakonne. Do siebie podobne jak dwa, dwie bułeczki. Popłakały się razem z naszymi. Ja daję Bóg takich znaków Oczywiście Że po pojawią się tak Tacy, którzy nie uwierzą Jak w te orędzia Że taka pobożność nie podoba się Bogu Ale wielkie cierpienia Moich córek i Twoje obecne cierpienia Będą jak melodyjny Koncert pokory i pokuty Zachowane dla mojego Najświętszego serca i dla mnie Algo dziś rano odkryliśmy dramat klasztoru, to jest to wpisane w tę nutę wielkie cierpienia moich córek. Jest wpisane w tę melodię pokuty, w koncert pokory i pokuty zachowane dla mojego najświętszego syna. Od wrzasku byłem 20 metrów, widziałem, ale lecą chorągwie na ziemi. Bliski, wrzaski, myślę diabeł, nie? A tu się leją dwie opcje, stąd też takie zamieszanie i później my się znaleźli na końcu, bo ten się, że dżeb, w kapelusie, przejście jak do feriatronów rozwalonych, przód pola do przodu, no i musieli stawać. Małżonek Boski i ja, matka i ty też będziemy opiekować się naszymi córkami. Z wysokości nieba. Będziemy ich prowadzić prost, drogą prostą do raju, do raju. Droga prosta to cierpienie, żebyście rozumieli myślę, i obawy. To jest prosta. Tym, co przysparzać im będzie najwięcej, trudu będą zwątpiać z co zwiększy ich cierpienia, ale również ich zasługi. Obraz, bo ona teraz dostała strzała, ty kreaturo, no, t, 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 od razu u sznuru przypomniała o wszystkim, więc mamy tam, był wspólny obraz, gdzie Matka Boża chwyta, bierze swój sznur ze swojej sukni, podaje jej, bo to trzeba, bo teraz jest potrzebny dowód dla Marianny. Weź długość sznura, ona podaje, Matkę Boża mierzy, to i znam, podobna scena, jak Matka Boża trzyma sznur, a ten zwisa do dołu. Podaj mi koniec sznura, którym cię, jesteś opasana, z czystości małżonki boskiego Jezusa, aby mogła podnieść go do czoła. Drugi koniec przyłóż do prawej stopy. Długość sznura będzie wymiarem mojego wzrostu. Po takich doświadczeniach pokorna służebnica wykonuje wszystko. Kiedy podniosła oczy, podała sznur, ujrzała dzieci Boże górze w pozycji w którym sznura doty, dotykające, czyli pani Jezus sznur i dotknął czoła swojej matki. Następnie podnosząc wdzięcznie rączkę, podało sznur matce, Marianie mówiąc małżonką, umiłowana. Masz już teraz wymiar wzrostu mojej najświętszej matki, jak sobie życzyłaś. Zachowaj sznur z uszanowaniem, gdyż pragnę, aby dziś te małżonki, które będą mieć na przestrzeni wieków, tym sznurem były, się wymierzały. Jaka, to i jakie. To jest relikwiarz wiary, jak on tam jest. Czyli przy wszystkich obu czynach, najpierw wszyscy się opasają, opasują tym sznurem. Miera była podana Czy wiesz jak chciałabym Aby one były wymierzone Chodziłeś o zakon Na w pokorę Wyciszenie, jak cierpliwość I miłość do mnie I do mojej błogosławionej matki Mówi Pan Jezus Nazajutrz Maria siostra Marianna Dostała przyspieszenia I rozpoczęła załatwiać o figury Rozmawiała z Ojcem Duchowym Janem od Matki Bożej, następnie z biskupem Skwitą, który zamienia się załatwić wszystkie klucze do klasztoru dla statuły i koronę zaś ofiarowała kapituła katedralna. Dużo już szybko. 11 lat temu był wspomniany rzeźbiarz Franciszek, ale on oczywiście został Franciszek poproszony o wykonanie figury dwa Wyraził zadowolenie z tego zadania. I natychmiast udał się do poszukiwania specjalnego drzewa, figura mogła, by figura mogła przetrwać jak najdłużej. Pod koniec sierpnia przybył do klasztoru z bezcennym drzewem, czyli szukał prawie pół roku drzewa na figurę. Przyszedł rozpocząć pracę nad rzeźbą 15 września na wniebowzięcie Matki Bożej. Od samego początku udał się mocno zmieniony, często widziany przy pracy, ze łzami w oczach Biskup, który odwiedził go kilka razy Zawsze odchodził zruszony. W, w końcu przybyła, przybyła Mari, Markiza Maria de Jolanda I zobowiązała się podjąć starania Ufundowania prorodziny w Hiszpanii Złotego pastorału Będąc tak z fundatorką, poprosiła siostry, żeby mogła zobaczyć ten sztur, który zmierzyła, miała w ręku Matka Boża i Dzieci Jezus. Wzięła go do ręki i poczuła, że jej kontuzjowana podczas upadku kilka lat temu ręka lewa staje się nagle zdrowa. I tu dokończę tylko szybciutko. nad i po Trwały dość szybko już w, stycz w styczniu w 2011 był było na była na ukończeniu. 11 stycznia szły siostry na modlitwę do kościoła i usłyszały przepiękną modlitwę przyspieszyły kroku i z zachwytem ujrzały prezbiterium wypełnione światłem niebieskim, a głosy anielskie przy akompanięcie polskiej muzyki zaintonowały Salva Sancta pares. Stąd to moje półroczne bicie się, żeby się nauczyć tej, tej tej melodii. Ludzie niektórym się zwiertło, bo pięć dni przed moim wyjazdem mają jeszcze uwagi. No i ja uwagi. Ja mam to w chwili a ty nie masz następne uwagi muzyczne. Więc coś czasami nie dziw się, że po prostu jest czas i wysłucham, a później pyknę. Siostry były zaszokowane, bo ujrzały figurę wykończoną. A był problem z twarzą. Powiedziały, że jest niewykończona. Figura była tak mistycznie zrobiona, że podchodziły do figury i nie mogły się nabaczać. O umówionej go do klasztoru przybył rzeźbiarz Francisco del Castillo, aby położyć ostatnią warstwę koloru na swoim wielkim dziele, przynosząc sobie najcenniejsze barniki, jakie udało się mu zdobyć. Kiedy wszedł, krzyknął. Matko, co tu się stało? Ta wspaniała figura nie jest moim dziełem. Nie mogę wyrazić tego, co czuję w moim sercu. To jest anielskie dzieło. Ludzka ręka tej, tej ziemi nie mogła go wykonać. Żaden rzeźbiar, nawet gdyby był ekspertem, nie jest w stanie otworzyć podobnej perfekcji. Upadł do stóp na oczach sióstr statuły i rzewnie płakał. Podniósł się i od razu poprosił o papier, że chce złożyć świadectwo, że ten ostatni etap to nie jest jego dzieło. I mówi, ostatni, tam, ostatni raz byłem tu sześć dni temu, kiedy ją zostawiłem w prezbiterium. To co teraz widzę, nie jest moje dzieło. biskup został o tym wydarzeniu poinformowany. Poprosił Mariannę do konfesjonału, ta opowiedziała mu wszystko moi drodzy z detalami o całym objawieniu to, co widziała, to co widziały siostry. Jutro opowiem, jakie mu dała świadectwa, co ona widziała tego 11 wieczór, kiedy przybyła do prezbiterium, gdzie była figura Matki Bożej. Amen.